Witam Was wszystkich, z tej strony mavisordos i zapraszam do szóstej części Zbuduj zbroję Ironmana. A więc zaczynamy od pierwszego działu, jakim są statystyki. A więc w poprzednim numerze mieliśmy aż 5 części, 0 śrubek i 0 baterii, co daje całkowitą sumę 63 części, 54 śrubek i 4 baterii. Tak więc na razie ten piąty numer zawierał w sobie najmniej komponentów i porównując to na przykład z tą ręką, gdzie tutaj było 21 części, 17 śrubek i jedna bateria, co daje nam prawie 40 różnych komponentów, czyli dokładnie było 39, ale patrząc na to i na to, to mamy w tym numerze było o 8 razy mniej komponentów niż w tej części. Więc teraz zobaczymy, co przyniesie nam szósty numer, a więc prawy łokieć, część druga. Teraz rozpakuję to. Już nie będę pokazywać, że tu jest druga folijka wewnątrz. Rozpakuję to, zapoznam się z instrukcją i zaraz Wam wszystko przedstawię. W tym numerze szóstym standardowo mamy na pierwszej stronie już podane, co będziemy budować dalej, a więc będziemy budowali prawe przedramię i tutaj też jest zaznaczone, że to będzie pierwsza część. Czyli będziemy mogli się spodziewać, że z jednej albo z drugiej strony będzie łącznik i będziemy rozbudowywać model w jakimś konkretnym kierunku i prawdopodobnie w pewnym etapie będziemy mogli połączyć tutaj te dwie części. Ale tak, wracając do zeszytu, mamy znowu kolejną dawkę informacji.
I instrukcję złożenia oraz kolejne ciekawostki o superbohaterze, którego zbroję budujemy. I teraz jeszcze wracając do danych nam elementów, więc na początku miałem, gdy to było zapakowane, sądziłem, że w porównaniu z poprzednim zeszytem będziemy mieli jeszcze mniej składowych do pełnej liczby elementów, jakie tutaj dysponujemy, a więc jak widzicie raz, dwa, trzy, cztery. Po czym jak zobaczyłem na instrukcję, to jest napisane, że jeszcze mamy woreczek z trzema bateriami, jejku, ze śrubkami. Ale patrząc na te pudełko, nawet, ojej, czy mi się uda, od tyłu patrząc, dobra, poleciało, nie mam tu śrubek. I teraz sobie pomyślałem, i co teraz? Więc wróciłem do mojego pudełka, gdzie trzymam wszystkie zamienniki i przetrząsając tutaj tą zawartość, nie napotkałem się na śrubki GP. Więc dalej sobie tak myślę. No dobra, złożę model, najwyżej zadzwonię do wydawcy, że brakuje mi śrubek. Ale jeszcze popatrzyłem po tym, co dostałem w tym numerze i zauważyłem w końcu, że w tym woreczku, gdzie były wszystkie tutaj, ta zgrzewka z elementami, to w tym woreczku również znalazły się śrubki. Więc prawie udało mi się to wyrzucić. Nie popełniajcie tego samego błędu. Tak więc mamy śrubeczki o właściwym oznaczeniu GP. I teraz to złożę. Budujemy zbroję. Przystępując do montażu, zapomniałem jeszcze w ostatnim odcinku powiedzieć, że właśnie w W tej tutaj złożeniu to wydawca nie pomylił się w oznaczeniu śrubek. Ok, bo to jest taki sucharek, bo w ostatnim numerze w ogóle nie było śrubek. A teraz bardziej konkretnie, o czym jeszcze wcześniej nie mówiłem, to to, że jeżeli mamy oznaczenie śrubek z końcówką P, to znaczy, że będziemy wkręcać tą śrubkę do elementów plastikowych, czyli P jak plastik. I tak samo, jeżeli mamy oznaczenie śrubek z końcówką M, to wkręcamy to do metalowych części, czyli M jak metal, P jak plastik. I teraz przystępując już do złożenia, tutaj wydawca nam mówi, żebyśmy umieścili ten oto dzyndzolek wystającą częścią tą tutaj szynę. O, więc tak wygląda teraz nasze złożenie. I teraz biorąc tą część, jest to też element plastikowy, więc akurat w tym złożeniu jedynymi metalowymi częściami są śrubki. I tutaj instrukcja zaleca umieszczenie tych plastikowych podkładek w dwóch miejscach. O. Więc tak wygląda druga połówka złożenia. O. I teraz całość należy ze sobą połączyć. O, udało mi się. I jak widzicie, całość jest ładnie spasowana. Od tyłu widzimy powtarzający się element właśnie takich prążków, tak jak to było tutaj w ręce. O.
I to samo mamy w łokciu. I teraz tu należy to skręcić dwoma śrubkami GP. I teraz co musicie pamiętać, co jest bardzo ważne. Im mocniej skręcicie tutaj te dwie śrubki, to ciężej będą chodziły te przeguby. A więc jeżeli za słabo wkręcicie albo przekręcicie gwint, to będziecie mieli luźne stawy. Więc teraz ja postaram się to skręcić prawidłowo. Zaraz zobaczycie, jak mi to wyjdzie. Więc najpierw wkładam jedną śrubkę, teraz drugą i na pierwszą turę delikatnie to skręcam. O, jak widzicie, śrubki są lekko wkręcone, więc całość lata po prostu. I teraz muszę to dokręcić tak, żeby to dobrze, sztywniej przynajmniej chodziło. Tak więc mam już dokręcone te śrubki w miarę mocno. Starałem się tutaj dojść do takiego stanu, gdzie już czuję wyraźny opór, a nie dochodzi do przekręcenia gwintu. Tak więc teraz jak trzymam tą część, to w ogóle tutaj te stawy się nie ruszają i potrzebuję faktycznie trochę siły, żeby zmienić pozycję. Więc nie wiem, jak długo przy zabawie tym modelem taki stan się utrzyma i w przyszłości, gdy będzie trzeba dokręcić te śrubki, to jaki będzie do nich dostęp. Podsumowanie. Mamy już w pełni część łokcia, która jest plastikowa w całości, to znaczy prawie w całości, bo tutaj te przeguby, za które trzymam, to są częścią metalową. Jedynym moim tutaj obiekcją do tego jest to, że na początku wydawca nas trochę rozpuścił, dając nam tyle elementów do złożenia, po czym dał nam takie coś. I spoglądając na plasticzki, w których te części zostały nam dostarczone, a plasticzek, no teraz się nie mieści w ujęciu, ale praktycznie widzicie, że jeszcze taki mały karton, plastikowy element by mógł jeszcze tutaj w dwóch połówkach się zmieścić i byśmy mieli podobną liczbę części, jak na przykład w ręce. Tak więc ilością części jestem ciutkę zawiedzony, ale jeszcze tutaj wracając do jednego elementu moich filmików, wielkość części, to tutaj przez to, że tylko dokręciliśmy drugą stronę, to się to nie zmienia, a więc dwa ludziki Lego, wysokość, no prawie szerokość też już jest jednego ludzika Lego. A tak to biorąc linijkę 9 cm na takie dobre 3,5. I teraz porównując z innymi elementami, już to ma jakiś gabaryt. No na razie stopa jest największą częścią. Teraz gdy będziemy budować albo w tą, albo w tą, jeszcze dokładnie nie wiem. Jeszcze nie otrzymałem tych numerów, więc zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Więc czas na kolejny segment. Pytania i odpowiedzi. Tak, teraz bez konkretnych imion, ale w dwóch miejscach, które niestety już zatarły mi się w facebookowej historii, więc no jakoś nie mogę ich odnaleźć. Ale pojawiło się pytanie, czy mam zamiar składać cały zestaw. Moja odpowiedź brzmi tak, chcę złożyć całą figurkę i do każdego zeszytu będę robił osobny filmik.
Przynajmniej takie było założenie. Jeżeli będę otrzymywał więcej takich złożeń, że dwa numery składają się na taką liczbę części, to być może skrócę to do jednego filmika, ale na razie zostaję przy formacie jeden zeszyt, jeden filmik. Z drugą rzeczą, jaką się spotkałem czytając niektóre komentarze, ale to już dotyczące samego wydania, to nie były komentarze pod moim filmikiem, ale napotkałem się na wypowiedzi, że jejku, ile to jest pieniędzy, że to nie jest warte tego. I teraz tak, jaki mam stosunek do tego? Czy to jest warte tego? Prawdę mówiąc, do końca nie wiem, bo otrzymując taki hełm, jestem bardzo z niego zadowolony. Świetnie się prezentuje. Jeżeli tak będzie się prezentował cały model, to uważam, że ta cena jest warta tego. Natomiast jeżeli będzie większość numerów takich, że żeby złożyć taki mały element, mały, znaczy to jest dość spory element, ale posiada mało części, to będzie na to wymagało dwóch zeszytów, no to będę psioczył, bo to trochę nie wiem, czy w takim wypadku jest to warte tego. Więc zobaczymy, jak to będzie. Jest to początek złożenia, więc jestem na razie optymistyczny do tego nastawiony. Poza tym to będzie figurka 60 cm i no trudno dostać takiej wielkości figurkę za 100 zł. To po prostu by chyba ktoś, nie wiem, spadł z krzesła, jakby to sprzedawał. Nawet za 1000 zł. To za 1000 zł to by pewnie by można kupić parę. Znaczy, jakby ktoś sprzedawał za 1000 zł taką figurkę, to też by pewnie zbankrutował.
Natomiast o tyle to w tym całym składaniu idzie na plus, że nie musimy wydawać tyle pieniędzy za jednym razem. Więc tak mniej więcej obliczając kwotę 40 zł za jeden numer razy 100, no daje to nam prawie 4000 zł, ale nie musimy tego wydawać za jednym razem. Dlatego tutaj przeciętnie wydając niespełna 40 zł za numer, to jest 160 zł miesięcznie, a więc 40 zł to jest kwota pakietu premium, czyli z podstawką. Natomiast bez tego dodatkowej 5 zł jest to kwota o 20 zł mniej, czyli 140 zł miesięcznie. Patrząc na ogólne wydatki typu pójście do kina to jest jakieś 30 zł, kupienie jakiegoś coli, popcorna kolejne 20 zł, co daje już nam 50 zł. Jeszcze oczywiście do kina się też nie idzie tylko do kina, tylko coś jeszcze się robi po drodze, czyli jakiś też tam posiłek na mieście, co jeszcze dodaje nam jakieś 20-30 zł. Więc już mamy kwotę około 80 zł na takie wyjście, które w obecnych czasach no, jest trochę trudne do zrealizowania. A 80 zł to już jest połowa tego, co wydajemy na prenumeratę. W kioskach oczywiście jest to ciut droższe. Jeżeli ktoś chce naprawdę złożyć tą figurkę w całości, no to polecam prenumeratę, ponieważ nie musimy się martwić, czy w danym kiosku dostaniemy numer, czy zostanie wysprzedane, czy nie, czy będziemy musieli obkrążać swoje miasto czy wieś w poszukiwaniu numeru, który nam brakuje. Poza tym w prenumeracie jest taniej. To mogę powiedzieć tyle z ekonomicznego punktu widzenia. Więc kończąc, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli macie jakieś obiekcje, czy tutaj jakąś kreatywną krytykę, co bym mógł tutaj ulepszyć, na co bardziej zwracać uwagę, to piszcie w komentarzach, najlepiej na YouTube, ponieważ tamte komentarze nie zginą, będą widoczne też dla innych osób. Więc zapraszam za tydzień, jeśli oczywiście kolejna paczka przyjdzie, bo powinna tak mniej więcej przychodzić do mnie w ostatnim tygodniu miesiąca. Więc do kolejnej niedzieli mam nadzieję, że się zobaczymy. Trzymajcie się zdrowo, cześć!